Znajdujemy się w jednej z kilku pracowni Instytutu Techniki Uzbrojenia w Wojskowej Akademii Technicznej, a przede mną M S B S Grot, czyli modułowy system broni strzeleckiej opracowany przez ekspertów Wojskowej Akademii Technicznej we współpracy z Fabryką Broni Łucznik Radom. Zaczniemy od demonstratorów technologii, następnie wersję reprezentacyjną, karabinek bez, jak i z granatnikiem, w układzie bezkolbowym oraz wersję A dwa, obecnie używaną przez Wojsko Polskie. A po mojej prawej stronie wersja ciężka, czyli wyborowa, w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden milimetrów. Karabinek M S B S Grot jest bronią automatyczną, samoczynną, samopowtarzalną, działającą na zasadzie odprowadzenia części gazów prochowych przez boczny otwór w lufie na tłok o krótkim skoku. Jednym z wielu jego atutów jest modułowość, czyli między innymi możliwość konwersji karabinka w układzie klasycznym do wersji bezkolbowej, jak i w drugą stronę. Tego wszystkiego dowiedziałem się w trakcie swoich studiów oraz angażowaniu się w życie Koła Naukowego Studentów Techniki Uzbrojenia. Jeżeli tak jak ja macie zamiar stać się ekspertami w dziedzinie uzbrojenia, aplikujcie do Wojskowej Akademii Technicznej.